Ej, chyba coś mnie ominęło. W którym momencie kampania dla pojedynczego gracza w Call of Duty stała się dodatkiem, który trzeba w całości pobrać z sieci? Od kiedy zainstalowanie 120 GB danych to za mało, żeby zmieścić tam kampanię single player? Coś tu chyba jest nie tak. Oby te dodatkowe 4 minuty, które musiałem stracić na pobieranie kampanii, zostało mi wynagrodzone soczystym i przemyślanym scenariuszem. No zobaczymy. Siadajcie i słuchajcie. Oczywiście zachęcam do obejrzenia obu części mojego streszczenia drugiej odsłony Modern Warfare. Obie części są tak luźno ze sobą powiązane, że jest bez znaczenia, od której zaczniecie. Akcja zaczyna się od przemówienia przywódcy organizacji terrorystycznej Al-Qatala o pseudonimie Wilk, no mało oryginalnie, i rzecze on tak.
Walczymy, aby usunąć wszelakie wrogie mocarstwa z naszych ziem. Jesteśmy Al-Qatala. Jesteśmy zabójcami.
To przywódca stara się jakoś poetycko opisać ich motywację, mówi o walce o wolność, a ten się wbija i mówi, że oni są zabójcami. No specjalistą od spraw marketingu nie mógłbyś być, panie rzeźnik. No co za typ. Zanim zaczniemy, w streszczeniu Modern Warfare 2 już też o tym wspominałem, ale tworzenie silnych kobiecych postaci tylko dlatego, że odpyskują i ustawią faceta, no jest słabe. Tutaj pani Laswell z CIA wbija się do sztabu i mówi:
Pułkowniku, możemy mieć problem.
Za późno, Laswell. Już działamy.
Nie, dopóki ja tak nie powiem.
no ale jak operacja się nie zacznie, jak ty na to nie pozwolisz? Chłopaki siedzą już w helikopterach i są dosłownie kilka minut od celu operacji, która trwa już od dawna. Czy ona wstała z łóżka dopiero, czy co? No ale dobra. W pierwszej misji nasi amerykańscy chłopcy z Marines i Alexem Kellerem z Wydziału Działań Specjalnych CIA mają za zadanie przejąć dostawy chloru, który ma posłużyć do produkcji gazu chlorowego, czyli gazu bojowego, którym truli się żołnierze podczas I wojny światowej i który został zakazany przez konwencję genewską. I taki fun fact. Produkcją chloru na świecie zajmuje się pewnie kilkaset fabryk i w samej Polsce mamy dwa przedsiębiorstwa, które produkują rocznie 500 tysięcy ton tego surowca, który jest wykorzystywany przy produkcji barwników, środków owadobójczych, farb, tworzyw sztucznych, lekarstw, wyrobów włókienniczych, rozpuszczalników, no i oczywiście gazów bojowych.
Musimy się skręcać. Ludzie Barkowa zamierzają przetransportować dziś gaz.
Misja w fikcyjnym państwie Kastowia, które było częścią byłego Związku Radzieckiego. Trzeba przejąć transport gazu, ale pani Kate Laswell, przełożona Alexa, informuje, że dostali info, że generał Barkow z rosyjskiej armii, który jest głównym złym tej części, wysłał tam swoich żołnierzy do przejęcia ładunku, a z nim nie chcą się wdawać w bezpośrednią walkę, bo to może wywołać incydent międzynarodowy. Czyli mogą wymordować obywateli Kastowi i to będzie ok, ale z Rosjanami lepiej w konflikt nie wchodzić, bo będzie afera.
3-1 do niebieskiego wilka 5, prosimy o ostrzał.
Aha, dobrze wiedzieć. Ciekawe, czy mają listę krajów, których obywateli można sobie wyrżnąć i da radę to zamieść pod dywan, oraz tych, z którymi lepiej nie zaczynać. Ciekawe, na której liście jest Polska.
No ale wracając, po nalocie i zrzucie białego fosforu nasi chłopcy wkraczają. No Kastowia rzeczywiście musi być na czarnej liście, skoro palą tam wszystkich żywcem.
Echo 3-1. Cel trafiony. Wiking wraca do bazy. Udanych łowów.
Niestety okazuje się, że wśród zabitych są Rosjanie ze specnazu, no ale cóż, mleko się rozlało i i tak trzeba dokończyć misję.
3-1 do obserwatora. Najemnicy Barkowa to członkowie specnazu. Mamy tu zabitych rosyjskich żołnierzy. Musimy znikać.
Na ciężarówce są beczki z gazem i ekipa zabiera je i opuszcza bazę. No prawie opuszczają, bo wpadają w zasadzkę jeszcze kogoś innego niż Rosjanie czy siły Kastowi. Nieznani żołnierze zabijają wszystkich oprócz Alexa, no a to niespodzianka, i uprowadzają gaz. No i teraz tak, to jest tyle dziur, a to dopiero 10 minut gry. Po co Amerykanie chcieli ukraść ten gaz? No myślę, że u siebie mają kilka fabryk, które produkują ten środek. I jak chcieli go przewieźć poza granicę Kastowi? Nie mogli wysadzić tych beczek po prostu? To było jakieś zadupie, więc zginęłaby najwyżej cała fauna w promieniu kilku kilometrów, ale mogliby to zrzucić po prostu na Kastowian, czy tam Kastowiaków, no albo ruskich. Dlaczego ci nieznani żołnierze zostawili Aleksa przy życiu? Jakby zabili wszystkich, to wina by spadła i tak na Rosjan, bo nikt z dowództwa jednych i drugich nie wiedział, że jest tam jakaś trzecia strona. Na terenie Kastowi Amerykanie zabili Rosjan, a Rosjanie Amerykanów, nie ma świadków i konflikt między nimi gotowy. Zaczynam żałować tych 4 minut poświęconych na ściągnięcie kampanii.
Atak terrorystyczny. Mamy zabitych Marines. Ukradli gaz, potrzebujemy ewakuacji.
W sztabie kobieta, która wcześniej ustawiła faceta, jest ustawiona przez inną kobietę. Ale na zasadzie, no kochana, jest problem, bo Kreml już wie, co się stało, jesteśmy na granicy III wojny światowej, nie wiemy, kto ukradł i gdzie wiezie gaz, ale weź to ogarnij, jak będziesz miała chwilkę. No czyli trzeba podzwonić trochę, bo pali się pod dupą. Nie jestem pewien, ale będąc na tajnej misji i wiedząc, że będę musiał oddawać ultra precyzyjne strzały, od których będzie zależało moje życie, nie zostawiałbym telefonu z włączonymi wibracjami. John Price z elitarnej jednostki specjalnego przeznaczenia Sił Wielkiej Brytanii, w skrócie SAS albo SAS, dołącza do akcji. Ale o nim za chwilę. Przenosimy się do Londynu i do sierżanta Kyla Garricka i ekipy antyterrorystycznej, którzy śledzą podejrzanych o próbę zamachu. Nie wiem, kto tutaj jest większym amatorem, ale obie ekipy jadą autami bez przyciemnianych szyb, w pełnym osprzęcie i bronią na wierzchu.
Widzę broń.
To oni. Szabla do kruka, biały van, grupa mężczyzn w wieku poborowym, są uzbrojeni, ruszamy.
Przyjąłem. Nie interweniujcie, dopóki to nie będzie konieczne.
No kilku typów z bronią siedzi w wanie z jakimiś beczkami na pace i tu nie jest konieczna interwencja? Ostatecznie van wybucha i ginie w pip ludzi.
No jednak ta wcześniejsza interwencja by się przydała, co? No dobra, już nie dramatyzuj, Londyn jest większy niż to jedno skrzyżowanie. I to jest coś, za co zawsze lubiłem kampanię Call of Duty dziejące się współcześnie. Scenariusze typu co by było, gdyby ktoś zbrojnie zaatakował kraj pierwszego świata. No na przykład twój kraj, gdzie w ciepełku, w spokoju siedzisz sobie w fotelu z kakałkiem i grasz w gierki. Wiecie, takie polityczne thrillery. Niby zmyślone i czasem wyolbrzymione, ale jednak działające na wyobraźnię i jednak nie wydające się być aż tak nierealnymi. Ostatecznie do Garricka dołącza kapitan Price i próbują uratować zaminowanego zakładnika. Po co terroryści zawsze dają licznik odliczający czas do detonacji? Jakby tego nie było, to wszyscy tutaj już by zginęli i byśmy oglądali napisy końcowe. Poza tym zegar pokazywał 5 sekund, a wybuch nastąpił po 9. Jakiś popsuty mają ten minutnik.
Dlaczego mamy związane ręce? Przestańmy się wreszcie cackać i walczmy.
Czyli tylko Brytole mają jakieś zasady i to tylko Amerykanie palą żywcem ludzi na swoich misjach, nawet jak mają tylko cień podejrzeń, że tam mogą być terroryści? No w sumie nic nowego. Al-Qatala przyznała się do ataku na Londyn. Organizacja pochodzi też z fikcyjnego państwa gdzieś na Bliskim Wschodzie, w Urzykistanie. Tam też swoją siedzibę ma bojówka rebeliantów walcząca z Al-Qatalą i okupującymi państwo ruskimi. Na miejscu jest Alex, który spotyka się z przywódczynią rebeliantów Farą Karim. Ona i Price znają się z przeszłości i to gwarantuje Alexowi bezpieczne spotkanie się z nią.
Kuzyni, zobaczcie, co tam na korytarzu.
Rozumiem, że Farah ufa Price'owi, ale chyba bezmyślnym jest zostanie samą z typem, którego widzi pierwszy raz w życiu. Nie chcę znowu zabrzmieć jak szowinista, ale patrząc na postaci kobiece w tej odsłonie, to chętniej bym na Tinderze przesunął w prawo na Aleksie albo Price'ie, niż na którejkolwiek z nich. No homo. No więc, wszyscy się zgadzają, że to Al-Qatala stoi za kradzieżą gazu i Alex prosi o pomoc Fary w jego odnalezieniu. W międzyczasie wpada brat Fary, Hadir, i wypytuje Alexa.
Jesteś CIA?
Pracuję z kapitanem Price'em.
Więc zabijasz Rosjan, tak?
Mam przyjaciół, którzy mogą pomóc.
Alex chyba po tylu akcjach nie dosłyszy, bo odpowiada tak, jakby były mu zadawane zupełnie inne pytania. Żeby cel ich wspólnej misji był na pewno jasny, Farah oprócz wielkiego czerwonego okręgu kładzie nabój w miejscu, do którego muszą się udać. Alex ma pomóc w zrobieniu dywersji i odwróceniu uwagi sił rosyjskich od lotniska, które to jest głównym celem rebeliantów. Na szczęście na Bliskim Wschodzie wystarczy założyć chustę na głowę i już możesz się wmieszać w tłum i wszyscy uznają cię za miejscowego.
Jak wyglądam?
Ujdzie.
Nawet jak masz jaśniejszą karnację skóry.
Alex, broń nas wyda. Nie pokazuj jej Rosjanom.
No serio, dzięki za informację, bo już myślałem, że można machać sobie bronią przed nosem okupantom. Do niektórych części miasta wstęp mają tylko pracownicy fizyczni, więc Aleksowi, żeby dostać się dalej, oprócz chusty będzie potrzebny pustak. Dzięki niemu w spokoju ominie strażników i spotka się dalej z Farą.
Przedostałem się.
Przed kryjówką, gdzie mieli odebrać więcej materiałów wybuchowych, są Rosjanie. Trzeba się ich pozbyć po cichu i Fara sugeruje...
Znajdź filtr oleju. Użyj go jako tłumika.
No nie jestem pewien, czy cywilny filtr od oleju od tak da się nakręcić na pistolet.
To wystarczy.
Dobrze, cofnij się i oflankuj z prawej.
No ale tu się dało i udało się dostać do kryjówki. Ci Rosjanie są albo debilami, albo dopiero tutaj weszli, bo ładunki były ukryte od tak za kanapą.
Mamy materiały wybuchowe. Ich ofiara nie pójdzie na marne.
Ruski widać, że się bawią na całego i wieszają piniaty. Nie no, znowu mamy pokaz dorosłego scenariusza. Widzimy, z kim i dlaczego Fara walczy i sprawia to, że chcemy jej jeszcze bardziej pomóc. Ciekawe, czy miejscowi mówią po rosyjsku, czy Rosjanie umieją mówić w lokalnym języku.
Popatrz na nich.
Nie wiadomo też, czy podłożenie ładunków pod helikopterami było zaplanowane, czy na gorąco to wymyślili, kiedy te tutaj wylądowały.
Tak, podłóż ładunki pod helikopter. Osłaniam cię.
No ale niby jak mnie osłaniasz? Chyba że widzisz przez ściany, bo zaraz będę w budynku naprzeciwko. Z super osłoną Fary i pustaka udaje się podłożyć ładunki i wysadzić maszyny. Tworzy to zamieszanie i część wojsk z bazy, którą rebelianci chcą zniszczyć, zostaje tutaj przesunięta. No nie chcę nic mówić, ale skoro z bazy tutaj siły przybyły w tak krótkim czasie, to równie szybko mogą tam wrócić. Więc ta dywersja to tak o kant dupy rozbić. No ale okej. Ruskie zauważają Farę, no brawo pani szefowo, i oboje muszą teraz uciekać.
Kurwa!
Między innymi chowając się wśród ciał pomordowanych. Tutaj znowu mocny akcent.
Nie ruszaj się.
Koniec końców udaje się i czas odbić lotnisko. Hadir mówi, że obserwują ruskich ze skraju bazy, no i rzeczywiście są blisko, że też nikt po drugiej stronie nie zwrócił uwagi na wielkie armaty i grupy ludzi biegających kilkadziesiąt metrów od ogrodzenia, zwłaszcza że helikoptery wciąż tam latają. No nic, rebelianci mają niebywałego farta. Teraz zapamiętajcie to.
Nie mamy granatów, więc improwizujemy.
Nieźle.
Nie mają granatów i robią mołotowy. No brzmi w sumie legitnie, dopóki nie pokazał, że mają...
Zdalnie sterowane samoloty z C4.
No okazuje się, że mogą tam kupić kilkadziesiąt sterowanych samolotów z przymocowanym C4, ale zdobycie granatów już jest poza ich zasięgiem. I jeszcze latają tymi oświetlonymi samolotami nad swoją kryjówką. Kurde, nawet nie wiem, czy to jest kryjówka, bo na pałę stoją niczym niezamaskowani pod gołym niebem. No w sumie dobrze, że w Lombardzie kupili te drony, bo bardziej się przydały niż granaty.
Dobra robota, bracie. Ruszajmy.
Alex prosi Laswell o wsparcie i ta wysyła nieoznakowany helikopter na miejsce. Ma dotrzeć za kilka minut. Ej, dlaczego nie poprosił o wsparcie z jakimś wyprzedzeniem albo nie poprosił Fary, żeby chwilę się wstrzymała z atakiem, dopóki nie dostaną dodatkowej siły ognia? No dlatego, żeby było efektowne zakończenie misji podczas desperackiego ostrzeliwania się w hangarze, będąc na straconej pozycji. Proste.
Zrozumiano, Żmija 1-1. Koniec starcia. Dzięki za ciężkie wsparcie. Spadaj, cześć.
Przenosimy się z powrotem do Londynu, Price'a i Garricka. Okazuje się, że terroryści to skończeni debile i na samobójczą misję zabrali ze sobą swoje dowody osobiste, gdzie był adres ich kryjówki. Skoro wiesz, że na twoich dokumentach jest adres, to zorganizuj sobie kryjówkę pod innym adresem. No nie mogę z tego. Całe szczęście, że u nas w Polsce nie ma obowiązku wpisywania miejsca zameldowania w dowodzie osobistym. Dom przeszukują trzy drużyny w poszukiwaniu pana Wilka i informacji o skradzionym gazie. Misja jest jedną z lepszych i rzeczywiście można się wczuć w rolę operatora SAS. Na samym początku jest też smaczek. Tą panią tutaj terroryści poprosili o zrobienie herbaty. Jeżeli zostaniemy tutaj dostatecznie długo, to zniecierpliwiony mężczyzna przyjdzie i będzie marudził i dopytywał, gdzie jest jego herbata. No ale to musicie sobie sami sprawdzić, bo ja nie mam tyle cierpliwości. Przyszedłem tutaj sprzątać, a nie popijać herbatkę. No więc sprzątamy piętro po piętrze. Noktowizja dodaje klimatu. Na poddaszu spotykamy najgorszą aktorkę na świecie.
Nie ruszaj się!
No wcale nie widać, że po coś tam idzie. Dobrze jej tak. Terroryści najwidoczniej nie oglądają youtuberów, gdzie co drugi jest sponsorowany przez jakieś VPN i po adresie IP wiadomości od i do Wilka nasi namierzyli go w szpitalu w Urzikstanie.
Strych domu Al-Katali okazał się żyłą złota. Wygląda na to, że znaleźliśmy wilka. Dzięki historii połączeń z laptopa udało nam się namierzyć szpital Ramaza w Urzikstanie, w którym prawdopodobnie zaszył się dowódca Al-Katali.
Na szczęście na miejscu są nasi, więc trzeba rozgrzewać to żelazo, dopóki się kuje. Czy jakoś tak. Aleksowi na miejscu będą pomagać amerykańscy Marines, czyli są tam Amerykanie, Rosjanie, Al-Katala i bojownicy. Aha, tak głośno myślę, żeby sobie to wszystko poukładać. Przed wyruszeniem na misję Farah wspomina o gazie, który zabija nie tylko ludzi, ale i niszczy uprawy. Chociaż ani razu nie wspomniała, kiedy ostatnio Rosjanie go użyli, a są tutaj od 20 lat i wydaje mi się, że nawet oni by się nie odważyli, skoro stacjonują tam też Amerykanie. A poza tym wyrzuciła dopiero co ukręconego i odpalonego papierosa.
A ty i twoi żołnierze?
Będziemy tu do wschodu.
Czas szturmować szpital. Farah i Hadir nie mogą z nami iść, a Marines mają swoje hasła bojowe.
Ruszamy, Alex.
Ogary piekieł, czas narobić jebanego dymu!
W końcu podglądamy wilka, który ma trzech Marines i nagrywa TikToka. Mówi, że
Przysłali was tu, żebyście mnie zabili, ale to wy zginiecie!
to niby kiedy on złapał tych chłopaków? Przecież dopiero co się dowiedzieliśmy, gdzie on jest i nasz oddział był jedynym, który szturmował szpital. Nie było nikogo przed nami. Właściwie do kogo on teraz mówi? Do Amerykanów czy do Rosjan? Jak na razie widzieliśmy jedynie Rosjan, którzy zabijali lokalną ludność i też nie było nic wspomniane, żeby Al-Qatala współpracowała z nimi. Za chwilę też będzie retrospekcja inwazji Rosjan na Urzykistan, dowodzona przez generała Barkowa i zobaczymy ich atak gazem bojowym na miejscowych. Mamy więc wszelkie przesłanki do tego, żeby myśleć, że Al-Qatala walczy bardziej z Rosjanami niż z Amerykanami. No ale najlepsze jest to, że ostatecznie pomylili Amerykanów z Rosjanami i zaatakowali Anglików. Udaje się uratować Marines i pojmać wilka, który sądząc po oczach jest niewidomy albo jest jakimś potworem, ale trzymamy się tej pierwszej wersji.
Połączone siły specjalne. Rób co każę, albo zginiesz.
O tak. Do wszystkich ogarów. Odbiliśmy Marines. Złapaliśmy wilka. Przerzućmy go do ambasady.
Wydaje mi się, że zabranie tak ważnej i tak niebezpiecznej postaci do ambasady mogło nie być zbyt dobrym pomysłem. Nawet nie śledząc ich, można by się domyśleć, że właśnie tam go będą trzymać. Sprawa jest tak poważna, że aż z Anglii lecą tutaj Price i Garrick. Naprawdę to była jedyna opcja wsparcia? Dwójka specjalsów z drugiego końca świata? No w sumie może chcieli mieć najlepszych, a nie kolejne mięso armatnie.
Chciałem wziąć cię żywcem, ale mogę jeszcze zmienić zdanie.
Wilk zapewnia, że to nie on ukradł gaz i jest pewien, że jego ludzie go uratują i zdąży wrócić do domu przed wiadomościami wieczornymi.
Nie odzywaj się do niej.
Hej! Nie zapędzaj się.
Alex, jaki hipokryta. Jak sam groził wilkowi, to było ok, ale już Hadirowi nie pozwala. Tłum się przebił przez bramę i muszą przenosić wilka do ewakuacji. Price i Garrick po miękkim lądowaniu wchodzą do ambasady. Z helikoptera niewiele zostało, więc trzeba iść do schronu w piwnicy. Główny zły musi się wyróżniać z tej szarej masy, więc na akcję założył oczojebną koszulkę. Później mamy pokaz argumentów za tym, żeby go jeszcze bardziej nie lubić.
Litość jest dla słabych.
W schronie Price mówi do wilka:
Znamy się? Spotkaliśmy się, gdy byłeś po naszej stronie. Wilk walczył o wolność? Wciąż walczę, bracie.
Okazuje się, że kiedyś Wilk był rebeliantem walczącym z okupacją Rosji w Urzykistanie. Pomagał i dostawał pomoc od Zachodu. Jednak ostrożne działania państw Zachodu wobec Rosji uznał za słabość i postanowił założyć już niezależną od nikogo własną organizację. No i tak narodziła się Al-Qatala. No ale nie czas na wspominki, bo potrzebujemy karty dostępu ambasadora, żeby wyjść na tyłach budynku. Ambasador niestety nie miał za dużo szczęścia, więc prowadzimy jego asystentkę. Przełączając się między kamerami, kierujemy dziewczynę do wyjścia. Motyw najwidoczniej tak się spodobał, że mamy jego powtórkę w Modern Warfare 2. Asystentka dociera do wyjścia i cała ekipa ucieka do willi ambasadora, gdzie w kolejnym schronie zamykają wilka i będą musieli odpierać falę wrogów. Pomimo proporcji jednego straconego żołnierza do 100 zabitych terrorystów, wilk ucieka. Jakim cudem wysadzili wzmocnioną prętami zbrojeniowymi półmetrową betonową ścianę, nie zabijając tego, kto był w tym malutkim pomieszczeniu? No nie wiadomo. Może teraz wilk oprócz ślepoty nabawił się utraty słuchu. Nadal jest jednak szansa na złapanie go.
Jeśli spróbują uciec w stronę gór, będą musieli ruszyć drogą Tariq al-Mut, zwą ją autostradą śmierci.
No o ile w ogóle będą tamtędy uciekać. No ale skoro mamy tam kolejną misję, to przeczucie Fary musiało się potwierdzić. Wraca też wątek Rosjan, którzy według Fary mają ich tropić. Tylko jak i po co? Naprawdę Barkow będzie ryzykował straty w sprzęcie i ludziach, żeby zemścić się na garstce rebeliantów, kiedy ma tysiące cywili w mieście? Przecież to nie ma sensu. Hadir lubi bawić się w snajpera, ale po co wybił tak wielką dziurę? Jeden pustak by wystarczył, żeby mieć dobrą pozycję i samemu nie być tarczą strzelecką.
338 Lapua. Przebija pancerz z 600 metrów.
Ale pancerz czego? Na pewno nie wozu bojowego. Najwyżej wkład balistyczny kamizelki kuloodpornej. No dobra, ktoś jedzie. Zwiadowcy wilka. Tylko jaka jest ich rola, skoro po ich zabiciu konwój i tak tędy będzie przejeżdżał? Nie mieli kontaktu ze sobą? No bez sensu to jest. Później nadjeżdża kolejny rzut chłopaków z Al-Qatali, który jest rozniesiony przez Rosjan, którzy z kolei niby mieli śledzić wilka. Tylko że siły Al-Qatali nadjechały z prawej, a Ruscy z lewej. To jak oni jechali za wilkiem? To z której strony jest miasto, z którego uciekał wilk? Ruscy dogonili go i zabrali po drodze, czy jak? Chyba kolejne wydarzenia dzieją się tak szybko, żebyśmy się nad tym za bardzo nie zastanawiali. Podczas walki z Rosjanami Hadir woła nas i prosi o pomoc przy jego ciężarówce, bo ma tam... No kłamczuch z niego, bo na pace ma skradziony gaz, który chce teraz użyć w odwecie na Rosjanach. Czyli to on go ukradł. Typ wie, co chce uwolnić, ale nie wziął dodatkowych masek dla Alexa i swojej siostry, którzy tylko cudem przeżyli.
Posłuchaj mnie.
Wykradłem gaz Rosjanom. Żeby nam pomóc. Tylko po to.
W czasie, kiedy Fara leży nieprzytomna, mamy retrospekcję sprzed 20 lat i pokaz, jak wyglądała inwazja ruskich na Urzykistan. Jeden ze znajomych ojca Fary mówi:
Szukają członków ruchu oporu! Musimy ruszać już!
czyli wtedy to Wilk był członkiem ruchu oporu i to przez niego zginęli rodzice Fary i Hadira, pomimo że teoretycznie stał po dobrej stronie. To tutaj pierwszy raz mieli styczność z gazem. W domu czeka Hadir, ojciec zabiera zapasy, daje im telefon i będą próbowali się wydostać z miasta. Próbowali to dobre określenie, bo do ich domu wpada Rusek, zabija ojca i zaczyna polowanie na dzieci. Kolejny dobry i mocny motyw. Chowanie się przed silniejszym przeciwnikiem, szukanie ostrych narzędzi i jako siedmioletnia dziewczynka dźganie i próba zabicia dorosłego żołnierza. Nie dziwię się, że ruskim nic nie wychodzi na wojnach, skoro dwójka dzieci jest w stanie wykończyć wielkiego uzbrojonego żołnierza. Ta scena mnie trochę przeraziła. Nie samym faktem, że dzieci właśnie dźgają mężczyznę na śmierć, ale że rozmawiają, jakby to był jakiś eksperyment dla małych naukowców, gdzie mieszasz wodę z proszkiem do pieczenia i mówisz... No ale okej, wojna jest okrutna. Dzieciaki uciekają z domu i muszą niezauważenie wydostać się z miasta. Znowu mamy mocne i kontrowersyjne sceny, ale tak powinien być przedstawiony świat pogrążony w wojnie. Giną na niej nie tylko żołnierze, ale przede wszystkim cywile. I zwierzaki.
Zabijają wszystko, co zobaczą. Przed nami są żołnierze. Trzymaj się blisko, dobrze?
Hadir ma super plan na ucieczkę. Chce uprowadzić ciężarówkę. Dziesięciolatek padł na pomysł ucieczki wielką ciężarówką wojskową, której nawet nie potrafi prowadzić i do pedałów, której nawet nie sięga nogami. Nie muszę chyba tłumaczyć, jakie to jest głupie. Chłopak chyba ma astmę czy coś, więc zabić żołnierzy i zdobyć ciężarówkę musi jego młodsza siostra. No okej. Dziewczynka po zabiciu dwóch uzbrojonych dorosłych i przeszkolonych żołnierzy rewolwerem, który prawie ją przewraca, zdobywa kluczyki do ciężarówki. Wtedy wpada Barkow i uprowadza dzieci. Okazuje się, że na pace są już też jakieś inne kobiety, więc w sumie chyba dobrze, że Hadir nie wsiadł za kółko, bo by zabił ich wszystkich. Ostatnie zdanie Barkowa w ogóle nie ma sensu.
To wy jesteście diabłami, które zabiły moich żołnierzy. Idealnie.
Ale co idealnie? Dlaczego idealnie, że złapałeś dwójkę dzieci, którym udało się zabić trzech żołnierzy? No ale nie dowiemy się tego. Wracamy do teraźniejszości. Farę i Alexa ratuje Price i Garrick. Dziewczyna ma chyba jakąś taryfę ulgową u kapitana.
To był Hadir. To on ukradł gaz.
Przepraszam, kapitanie, nie wiedziałam.
Nie mogłaś tego wiedzieć. Już.
No może i nie mogła wiedzieć, no ale powinna, bo w końcu to jej brat i prawa ręka w dowodzeniu rebeliantami. Od Hadira z kolei wyjaśnień się nie doczekamy, bo gdzieś zniknął.
Mój brat zawsze chciał walczyć bez zasad, a teraz złamał wszystkie.
Dobra, cofam, co wcześniej powiedziałem. Skoro wiedziała, jakie podejście ma do walki jej brat, to jednak powinna przynajmniej podejrzewać, co może zrobić i mieć go na oku przez cały czas. A tak w ogóle to czy ja czegoś nie wiem, czy w państwach Bliskiego Wschodu kobiecie, delikatnie mówiąc, mogłoby być trudno dowodzić mężczyznami? A mówiąc niedelikatnie, to pewnie przy pierwszej próbie wydania rozkazu mężczyźnie, w najlepszym wypadku dostałaby od brata w twarz i szybko by ją ustawili w szeregu. No niektórych ról kulturowych nie da się zakłamać i w niektórych częściach świata ruch równouprawnienia kobiet i mężczyzn po prostu nie ma możliwości istnieć. No ale wracając, Hadir się przyłączył do Al-Qatali, co Laswell kwituje tak.
To amerykański agent współpracujący z terrorystami.
Niby od kiedy on jest agentem pracującym dla Amerykanów? Z tego co wiemy, to na mocy współpracy i otrzymania pomocy od Amerykanów, rebelianci mieli pomóc im odnaleźć gaz. No i tyle. Poza tym już prędzej mogliby nazwać Farę ich agentem, a nie Hadira. Albo ja, albo Laswell znowu coś przespała. Ta znowu grozi wybuchem III wojny światowej, to samo miało się stać już na początku po nieudanej akcji w Kastowi. No i co się stało? I nic się nie stało, ale musimy czuć, że stawka jest wysoka. Jedynym powodem, dla którego mogłaby wybuchnąć trzecia wojna światowa, to niezasubskrybowanie tego kanału. No więc, Hadir z resztą ukradzionego gazu pojechał do kryjówki Al-Qatali, gdzie się spotkał z Wilkiem i Rzeźnikiem.
W górach Akrus, uznawanego za fortecę Wilka.
Skoro to miejsce jest uznane za fortecę Wilka, to dlaczego nikt tam już dawno się nie zaczaił albo stale nie obserwował tego miejsca? No nie wiadomo i nasza wesoła gromadka musi się tam udać, znaleźć gaz, odbić Hadira i zabić szychy Al-Qatali. A tak w ogóle to Hadir sam nie ukradł tego gazu przecież. Była z nim jakaś grupka bojowników, którzy tak jak on chcieli działać inaczej i bardziej zdecydowanie niż Farah. I gdzie oni są? Nikt o nich nawet nie pyta. Czy pojechali z Hadirem do Al-Qatali? Czy zostali z Farą? A może Hadir zostawił kilku, żeby informowali go o ruchach siostry? No nie wiadomo. W drodze na miejsce pada hasło:
Jesteśmy na miejscu. Gasimy światła.
Zrozumiano, jedynka. Noktowizory, panowie. Ruszamy.
Nie no, super, że was nie widać. Nieważne, że hałas helikopterów można usłyszeć z kilku kilometrów, ale najważniejsze, że zgasiliście światełka na ogonie. Nasza pokojowa pielgrzymka przeczesuje dom.
Wszędzie czysto.
Wchodzimy drzwiami.
Przepraszam, piesku.
Ostatecznie jedna z kobiet wygaduje się, że wilk ukrywa się w podziemiach pod herbaciarnią nieopodal. W międzyczasie przylatują Farah i Alex i zjeżdżają po linach do dziury w ziemi. Tam oboje przeżywają bezpośredni wybuch skierowany w ich twarze, wyjście się zawala i pozostaje przeszukiwać tunele. Po drodze gdzieś w oddali słychać głos Hadira, który mówi, że Al-Qatala chce im pomóc w ich sprawie. Farah nie daje się przekonać i szukamy dalej wilka.
Pokaż się, a zginiesz!
Farah, proszę! Ci ludzie chcą nam pomóc!
W końcu udaje się go znaleźć i nie wiem, co o tym myśleć. Typ zaszył się kilkanaście metrów pod ziemią i znowu wrzuca te swoje przemówienia o walce o wolność. Tylko co on chciał tutaj osiągnąć? Chciał skończyć jako przywódca, który zginął męczeńską śmiercią? W jakiejś norze pod ziemią? No super przykład. Jakby się wysadził na stadionie pełnym ludzi, to bym rozumiał, a tutaj? No żałosne. No chyba, że chłopaki z Al-Qatali zrobili mu taki prank i skoro jest niewidomy, wkręcili go, że jest w jakimś miejscu pełnym niewiernych, których trzeba ukarać. Miały być 72 dziewice, a będzie co najwyżej stara baba z rozklapiochą. To jest jedna sprawa. Druga jest taka, że schemat rozbrojenia tego ładunku był na tablecie tuż obok. Czy ci terroryści muszą być takimi głąbami, że zostawiają wszystkie informacje jak na tacy?
Lata ćwiczeń.
Tyle lat. Do wszystkich, tu Echo 3-1 nadaje na ślepo. Bingo. Główny cel zabity w akcji.
No i jeszcze jedna ciekawostka. Zanim Farah go zastrzeliła, wilk zdążył powiedzieć trzy słowa, ale w napisach mamy cały jego wywód. Ciało zamilkło, ale duch mówi dalej.
Ma detonator! Wciąż odlicza. Musimy ją rozbroić, Alex. Pomóż mi.
Dzisiaj nie będzie zajawki nowego odcinka, ale zapraszam na drugą część streszczenia, która się pojawi za kilka dni.